Władze uczelni, wykładowcy, studenci oraz zaproszeni goście wzięli udział w uroczystej inauguracji roku akademickiego Wyższej Szkoły Biznesu i Nauk o Zdrowiu w filii w Rybniku. Uczelnia dynamicznie się rozwija, prowadzi studia licencjackie i magisterskie na kierunku pedagogika, a od nowego roku akademickiego poszerzyła swoją ofertę o studia pierwszego stopnia na kierunku kryminologia.
Bardzo cieszymy się, że możemy rokrocznie uruchamiać nowe kierunki studiów tutaj w naszej filii w Rybniku, nowe ścieżki kształcenia. W tym roku inaugurujemy nowy kierunek, który jest unikatowy w województwie śląskim, mianowicie jest to kryminologia. Są to studia pierwszego stopnia. Zatem wszystkich bardzo serdecznie zapraszamy i dziękujemy za dotychczasową współpracę.
Podczas uroczystości wyróżniono studentów, którzy uzyskali bardzo dobre wyniki w nauce i ocenę celującą na dyplomie. Momentem szczególnym podczas inauguracji była immatrykulacja nowych studentów, którzy dołączyli do społeczności akademickiej Wyższej Szkoły Biznesu i Nauk o Zdrowiu.
Ślubuję uroczyście, że będę wytrwale zdobywać wiedzę i usilnie pracować nad rozwojem własnej osobowości. Dziękuję bardzo i gratuluję jednocześnie. Od tej chwili jesteście Państwo jednymi z nas, pełnoprawnymi członkami społeczności akademickiej.
W uroczystym przemówieniu inauguracyjnym rektor uczelni szczególne słowa skierował do studentów pierwszych semestrów.
Drodzy studenci pierwszych semestrów, jesteśmy obecnie jedyną uczelnią kształcącą na kierunku pedagogika w Rybniku, a także jedyną w całym województwie śląskim mającą w swojej ofercie studia na kierunku kryminologia. W naszej uczelni praktyczne kształcenie studentów, a także jakość kształcenia są naszymi głównymi celami.
A w nowym roku akademickim głównym celem uczelni jest utrzymanie jakości kształcenia, sprawna organizacja toku studiów oraz rozwijanie nowoczesnych i inspirujących form kształcenia.
Dlaczego warto studiować na naszej uczelni? Do naszych atutów na pewno należy praktyczny profil kształcenia oraz nowatorskie i innowacyjne ścieżki kształcenia, które są dostosowane do zmieniającego się rynku pracy. Zapewniamy również bardzo przyjemną atmosferę studiowania opartą na wzajemnym szacunku i tolerancji. Współpracujemy z wieloma praktykami, zatrudniamy specjalistów co na pewno przekłada się na wysoką jakość kształcenia.
Ze względu na duże zainteresowanie studiami w Wyższej Szkole Biznesu i Nauk o Zdrowiu Filia Rybnik, uczelnia postanowiła przedłużyć rekrutację. Kandydaci mogą zapisywać się przez stronę internetową www.wsbinos.edu.pl lub osobiście w siedzibie uczelni przy ulicy Kościuszki 54.
Rekrutujemy na dwa kierunki, na kierunek pedagogika, studia pierwszego i drugiego stopnia oraz na kierunek kryminologia. Zapraszamy do naszej nowej siedziby w Rybniku przy ulicy Kościuszki 54.
Zgodnie z akademicką tradycją uroczystość zakończył wykład inauguracyjny, który wygłosiła dr Alina Stosor. Cyberbullying i cyberstalking jako współczesne formy zachowań patologicznych w internecie.
Rok akademicki 2022-2023 uznaję za otwarty.